No to posłuchaj, bo temat jest prosty jak konstrukcja cepa, ale nikt ci go tak nie powie. Wchodzisz rano do sklepu, patrzysz na te piękne bułki, chleb biały, croissanty, jakieś płatki błyskawiczne i myślisz, że jesteś zdrowy, bo jadasz pełne zboża. Tylko że to jest oszustwo na poziomie Hollywood. Te wszystkie fabryki i koncerny robią z nas maszynki do cukru, bo każda bułka, każdy chleb z dyskontu, każda pełnoziarnista wersja jest spulchniona chemią, polepszaczami, solą, cukrem i wygląda pięknie, pachnie cudownie, a w środku pusta skrobia, zero błonnika, zero witamin, zero jakiejkolwiek wartości, poza tym, że podnosi ci cukier i sprawia, że wracasz po kolejną sztukę. I nie myśl, że tylko białe pieczywo, bo płatki owsiane, soki jabłkowe, banany mega dojrzałe w kartonie, to wszystko fermentuje w twoim brzuchu, a ty czujesz tylko, że coś się dzieje, bo fermentacja jest, ale nie w sposób, który cię odżywia. Organizm zamienia to w glukozę, robi w jelitach bombę gazową, a ty myślisz, że jesteś fit. Nie, człowieku, jesteś cukrowym zombie w planie fabryki, ale spoko, jest na to rada. Nie trzeba rzucać wszystkiego i jeść tylko trawy. Chodzi o to, żeby jeść produkty, które naprawdę mają sens. Owoce całe z miąższem, warzywa surowe lub gotowane na parze, pełnoziarniste pieczywo albo orkiszowe, naturalne płatki owsiane, nie te przemysłowe, instantowe cuda. A takie jedzenie daje powolną fermentację w jelitach, wspiera mikroflorę, daje energię stopniowo i nie robi ci zamętu w przewodzie pokarmowym. I na koniec pamiętaj, pij wodę, ruszaj dupą, śpij, a nie daj się zrobić w bambuko tym wszystkim fabrykom, które sprzedają ci zdrowie w opakowaniu, a w środku masz tylko chemię. Bo dopóki nie ogarniesz podstaw, co jesz, jak przetwarzają to fabryki i ile błonnika ci zostaje, nawet najlepsza muzyka, treningi i energia w życiu nie pomogą. Twoje jelita śpiewają hymn koncernów, a ty stoisz i myślisz, i myślisz, że wszystko jest okej.